Cześć, z tej strony Viriani.
Lorkain.
A to jest trzecie zadanie serii.
Ukończony prototyp miecza.
Znaleźliśmy tutaj Jacqueira w zamku Mysdel. W miejscu tym.
Jest to następny człowiek, który zadaje nam kontynuację tego... Znaczy następny, to jest ten sam.
Bierzemy od niego zadanie.
A, i żeby wziąć to zadanie, trzeba... Albo dobra, nie wiem, czy nie odezwał.
Żeby to zadanie się aktywowało, należy skończyć zadanie, gdzie jest kowal Bellewu. Jeśli nie wiecie, gdzie ono się znajduje, to jest to tutaj. A tymczasem my już je zrobiliśmy, wy też możecie zrobić. To nie jest żaden problem, żeby je ukończyć. A my będziemy kontynuować z tym, co nam zadał Jacquire. Więc musimy się teleportować do
Deszcz pada.
Bellewu, ponieważ zlecił on nam, żebyśmy się udali do kowala, którego właśnie trzeba uratować w zadaniu, gdzie jest kowal. Tutaj już nie ma żadnych wymagań typu przeleć na, znaczy przejdź, a nie przeleć nad mostem.
Szel.
Dlatego możemy spokojnie iść. Porozmawiamy z nim. Daje nam ukończony prototyp miecza, ale jeszcze nie ten, który możemy założyć. To jest ważne.
Po prostu zrobił nas w konia.
Teraz się zacząłem topić w rzece. I kiedy już weźmiemy, znowu wracamy do zamku Mysdel.
No to mogłem się nie iść stamtąd.
No, poniekąd. Musimy wejść w ścieżkę między drzewami. Tutaj.
Dość często przez takie ścieżki musimy przechodzić.
Rozmawiamy z Jacquirem. Teraz, jeśli tylko chcemy otrzymać ten miecz, musimy zaakceptować pomoc. I już otrzymujemy ukończony prototyp miecza.
Ale mamy możliwość jeszcze pomóc mu w walce z siłami zła.
Także jest po prostu opcja. Albo pomagamy mu w tym, co on od nas chce, czyli idziemy zabić maga przez ten portal. My to zrobimy.
Albo go olewamy i idziemy załatwić resztę swoich własnych potrzeb.
Bo mieczyk i tak już dostaliśmy. Tutaj już możemy...
No,
Albo nie. No dobra, idziemy po prostu dalej na razie.
my mu pomożemy, żeby pokazać wam, jak to będzie wyglądać. Jeżeli ktoś nie chce spoilerów, to niech w tej chwili włączy filmik.
Rozmawiamy z magiem. Na początku jest on nietykalny. Trzeba zabić 5 sługusów, które przyzywa. Tutaj niestety mi się na nim fokusują dyski, ale trudno.
And here is yet another demonstration of my superior fighting skills.
Ale kapłan już nie żyje.
To jest... <laughs> Mamy takiego damage'a, że aż nie żyje.
It seems my stunning beauty stops your
No w każdym razie zabijamy te sługusy.
Ja zbieram runę jak coś.
Dobra. I teraz, właśnie teraz dopiero powinniśmy móc zabić tego kapłana, no ale on już nie żyje. Także rozmawiamy z Jaquairem. Udało się zadanie skończone i to jest koniec tak naprawdę
W tej chwili dopiero.
tej serii zadań. Także otrzymaliśmy nasz mieczyk, który daje do niesamowitego kopa do regeneracji umiejętności, to jest na srebrze. Poziom broni 55, minimalny poziom postaci 42 i aż 106% regeneracji, to jest naprawdę potężny kop. I jeszcze dodatkowo krytyczne uderzenie plus 21, także jest naprawdę o co się pomęczyć. I jeszcze tak tylko gwoli ścisłości, jeśli nie możecie znaleźć Jaquaira w trzeciej części, to po prostu wykażcie trochę cierpliwości, poszukajcie go pod Myst Delcalem, dlatego bo on ma niesamowitą tendencję do poruszania się naprawdę z niesamowitą prędkością. My też musieliśmy go trochę poszukać.
No, męczące to dosyć było, no ale się udało.
Na szczęście się nam po prostu pojawił w końcu tam, gdzie ma on się znajdować. Także no powiedzmy, że można to nawet pociągnąć pod lekki fart, ale nie poddawajcie się, bo on tam ma być. To, że jest on lekko zabugowany, to już jest po prostu sprawa Ascaronu. I myślę, że to już chyba na tyle, czyż nie?
Tak. To już jest na tyle. A ja tu mam taką dość ciekawą informację, no może screena zrobię, ponieważ trochę wyżej jest Sukkub, który właśnie coś mówi o tym mężczyźnie, którym teraz mu pomogliśmy. Spróbuj, może też będziesz miał tą rozmowę.
Tylko że ty z nią rozmawiasz i nie mogę.
No dobrze, proszę.
Co mówi? Gdy zdał sobie sprawę, co się z nim stało, postanowił mnie ocalić. Nie wiedziałam, czemu chciał to zrobić, nie wiedziałam także, czemu za nim podążam. W końcu jednak ja posmakowałam krwi zamknęło mi się.
<laughs> No sądzę, że już przeczytali to, albo przeczytają i się zatrzymają.
No nic.
Nie musi robić dubbingu.
To tak naprawdę to jest po prostu, to jest żona Jaquaira i ona opowiada tak całą historię.
No ona to mówiła, że go zdradziła.
No nie rozmawiaj! Także Jaquaira zdradziła, sprzedając jego duszę piekłu.
No i to jest po prostu cała historia jej i Jaqueira. Mam nadzieję, że dobrze czytam jego imię.
No ja też mam. Także Jaqueira zdradziłam, sprzedając jego duszę piekłu. Aha, to przed chwilą przeczytałeś, no. Co, zabił Serafię? No nie, a ja mu pomogłem.
Pomogłam.
Aha, pomogłam. No ale Serafia jest... wybacza. No to było już na tyle tego materiału. Dziękujemy za obejrzenie.
Żegnają się z wami dwie osoby, penetratorzy Ankarii, a są to
Wirian i...
Lorkain. I jeszcze dla dociekliwych wyjście jest dokładnie tutaj. Cześć!
Na razie. Dziękujemy za obejrzenie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i penetrujcie Ankarię razem z nami.